Ty druha we mnie masz, ty druha we mnie masz. Kiedy szukasz, gdzie twój kąt, a przytulny dom jest wiele mi są. Nie zapomnij, popełnisz błąd, że ty druha we mnie masz. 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 Kiedy masz kłopot diabelski, pomocy trzeba ci tak jak ty. Razem trzymając się, przekonasz się, że ty druha we mnie masz. Ty druha we mnie masz. Niektórym wydaje się, że są lepsi, silniejsi i tak dalej. Lecz żaden z nich na pewno nie ma pojęcia, że ja kocham cię, wiesz, z biegiem zim i lat. Ta przyjaźń wiecznie trwa, gdzie ja tam ty, w złe i dobre dni. Ty druha we mnie masz, ty druha we mnie masz, ty druha we mnie masz.
Hejka! Dzisiaj odbywa się finałowy dzień naszej półkolonii CampROKZator. Jest ona w Regionalnym Ośrodku Kultury w Zatorze i przez ten cały tydzień robiliśmy wiele ciekawych atrakcji. Na przykład malowaliśmy scenografię na nasz występ, który odbędzie się dwudziestego drugiego sierpnia na rynku w Zatorze i ćwiczyliśmy nasze piosenki.
A także malowaliśmy tą piękną scenografię za nami. I
Ćwiczyliśmy też głos, przeponę. Poznawaliśmy różne terminy muzyczne, na przykład y, kwarta wielka,
i inne interwały,
kwarta czysta, <laughs>
jak tryton, kwarta czysta
Sekunda mała, sekunda wielka,
pryma
i wiele innych rzeczy.
i wiele innych rzeczy.
Robiliśmy ćwiczenia oddechowe z butelką, które były mega ciekawe. Yy, zaprezentuje ktoś?
Tak, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy!
Teraz jakieś pytania pomocnicze.
Hej, też pozdrawiamy!